Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja, ratatata. Głowa mała, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja, ratatata. Głowa mała, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja, ratatata. Głowa mała, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata.
Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja, ratatata. Głowa mała, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja, ratatata. Głowa mała, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja, ratatata. Głowa mała, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata.
Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja, ratatata. Głowa mała, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja, ratatata. Głowa mała, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja, ratatata. Głowa mała, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata.
Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja. Ratatata. Głowa mała. Ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja. Ratatata. Głowa mała. Ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja. Ratatata. Głowa mała. Ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata.
Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja, ratatata. Głowa mała, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja, ratatata. Głowa mała, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja, ratatata. Głowa mała, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata.
Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja, ratatata. Głowa mała, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja, ratatata. Głowa mała, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja, ratatata. Głowa mała, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata.
Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja. Ratatata. Głowa mała. Ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja. Ratatata. Głowa mała. Ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca. Wróciłem do żywych i teraz ty zapłacisz za swoje czyny. Stałem z prochu, a teraz ciebie obrócę w popiół. Wyciągam Uzi, robię ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nieudana dekapitacja. Ratatata. Głowa mała. Ratatata. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata. Nie oszczędzaj naboje, podziuraw mi głowę. Wyciągam Uzi, robię ratatata, ratatata. Nie będzie mnie katował zdrajca, zdrajca, ratatata.